Witam, droga administracja. Z tej strony GapcioO. Jak widzicie, sobie stoją z tego samego klanu Fides sto cztery dwa, sto cztery dwa, sto trzydziesty, sto czterdziesty drugi i sto czterdziesty drugi, tak? Wcześniej było ich sześciu na piracie i no strasznie długo walka trwała, gdyż no awczyli troszkę, co mnie zaniepokoiło, że normalnie jedna osoba pisała na czacie od nich. I no stoją wszyscy, wszyscy w jednym miejscu, logają praktycznie o tej samej godzinie, się wylogowują, no bo wszyscy zostali zabici, była ustawka na piracie i tak dalej. No i się wylogowali w tym samym momencie praktycznie, więc będę musiał S S-y porobić jeszcze raz, jak tak będzie. No i czekam, aż będzie chodził tymi wszystkimi postkami, bo prawdopodobnie to są wszystkie multikonta. O, teraz się jedna postać rusza, jak widzicie, inne stoją w miejscu. Nie wiem, czy będzie szedł na pirata, czy co. Ja sobie stanę przy aukcjonarze, że niby, gdyby nigdy nic. Więc tak, cięcie i no poczekam, poczekam. Oczywiście tutaj jest czas, w razie czego, żeby nie było, że o kurde, wiecie, jest coś oszukane. I data jest oczywiście, więc wiecie, o co chodzi, nie? Witam, minęła chwilka, nie wiem, nie wiem, z minuta, coś takiego, czy tam dłużej i nadal stoją w tych samych miejscach. I nie ruszają się wcale, więc no, to wracam za chwilkę, tak? Sobie tutaj awczą pięknie. No ale podejrza-, podejrzane, tak, że z jednego klanu sobie awczą wszyscy w jednym miejscu. Raczej, <laughs> raczej to nie byłoby możliwe zbytnio. Witam, znowu minęła krótsza chwilka, nie wiem, z dwie minuty. I jak widzicie, cały czas te same osoby stoją w tych samych miejscach. Awczą jak gdyby nigdy nic. No dookoła nich wszyscy biegają. Albo do aukcji idą, albo do depozytu. Bądź klanowicz tutaj aukcję sobie sprawdza. Potomek też tutaj chodzi, tak? A tutaj sobie awczy, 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 awczy. Więc droga administracjo, jeszcze ponagrywam z pół godzinki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że dostaną bana słusznie, no bo prawdopodobnie nie tylko ja podejrzewam, że to są multikonta, tylko założyciel klanu H O F też tak podejrzewa. I z tego co widzę, ma słuszną rację, bo poprosił mnie, żeby to nagrać. I jak widzę, no wszystko, wszystko idzie tutaj jak po maśle. Czyli cały czas stoją i awczą.
Oho. Oho, idą, idą. Idą, patrzcie, patrzcie. Proszę bardzo, idą, idą. Ten się zatrzymał. Idziemy za następnymi dwoma. Klika sobie w przeglądarki. O, jest tutaj. Dwóch, trzech. Patrzcie, patrzcie, jak biegnie. Możecie sobie zobaczyć. O, o cofnął, pa. Patrzcie. <laughs> O, cofnął, co tu się dzieje? Gapcio nas nagrywa, musimy cofać. <laughs> Znaczy mus-, muszę cofać, bo to jedna osoba. Cofnął, no i będzie tak stał, tak? <laughs> Bardzo, bardzo śmieszne. Czy będzie inną stroną szedł? Nie, nie, patrzcie. Pozostałe dwie postki się nadal nie ruszają. Dziwne, nie? Dziwne, dziwne. Moim zdaniem to jest mega dziwne. O. Tutaj sobie nadal stoją w trzech. Tak? O, patrzcie, kurde. Jedna, jedna osoba chodzi. Hmm, dwóch, no czterech awczy oczywiście. Nie wiem, nie wiem, jak to się dzieje. Trochę podejrzane. Trochę bardzo podejrzane. E, droga administracja, no jak widzicie, no to jest Pandora. I to jest normalne, że ktoś tutaj biega na pięciu <laughs> fulciakach, co mnie bardzo, kurde, nie dziwi. I same heroiczne ekwipunki. Hmm. No nieźle, nieźle. Pewnie gościu się namęczył, żeby sobie wyekspić tyle postaci. Mi by się nie chciało. No i jawczy. No. Wszedł trzema i się zatrzymał. O, patrzcie, znikło jedno. Jedna postać znikła. No to ciekawe, ciekawe. Ciekawe. Zobaczymy, co tu będzie. Cofnę się. Zobaczmy, jak tutaj się mm, stoi im. No widzę, że nieźle. Jedną postacią najpierw musi przyjść. Tam widzę, że kurde poszedł sobie tym tropkiem najpierw. A teraz no nadal stoi w miejscu, tak, nadal stoi w miejscu. E, żeby nie było... O, idzie, patrzcie, patrzcie. Rudzielec kochany. O, jak żmudnie coś idzie. Może pięć przeglądarek mu trochę zamula kompa. <laughs> Albo po prostu jest na dwóch kompach, chociaż <laughs> kurde, ja bym tak nie mógł, nie? Idzie, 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 pa. Ale idzie.
Znaczy drugą postką. Drugim kontem idzie, kurde. Mi się zawsze myliło drugą postką, drugim kontem. Nieźle. Łaźnia, ja muszę nagrywać takich <laughs> typiarzy na mulciakach. Hmm. Zobaczmy jeszcze. I z-, pewnie przed grotą stoi, tak mi się wydaje. E, tymi dwiema postkami. Bo wcześniej w sześciu Klanowicza zabił i Lega lotła. Więc no, droga administracja, takich rzeczy nie powinno się... Hmm. O, ale to chyba już nie jest mulciak. E, takich rzeczy nie powinno być w Margonem, że przyjdzie sześcioma mulciakami gościu i zabije Klanowicza, który uczciwie gra. O, widzicie, już tutaj nie ma tej postki. Tak? Czy jest? Stoi, stoi nadal awczy. To musiało mi coś nie wczytać. Mm, no i zabili klano, zabił Klanowicza tymi swoimi mulciakami i Lega lotła. Taki to pożyje, nie? Kurde, całość dla siebie. Lega mu lotnie, wyleguje sobie postkę, później drugą, znaczy postkę, konto. Hm. Taki to pożyje. I co teraz? Jeszcze tutaj stoją? Znaczy stoi? <laughs> No, co ciągle mi się myli, nie? No bo to jest trochę nienormalne, żeby, no sorry, mieć pięć, pięć czy tam sześć mulciaków. Nadal tutaj stoi tym mulciakiem. Spoko, za-, tu się przejdziemy przez grotę. No, jak, jak wszystkim mulciakami dojdzie, no trochę szybciej powinno to iść. Nie tak wolno. Bo tu naprawdę no, długo, długo się zejdzie, tak? osiem, dziewięć minut już nagrywam. A nic nie będę montował nawet, to będzie takie no czyste, czysty filmik tak zwany. No nieźle, nieźle. Niedługo łaźnia, ja kurde mulciaki nagrywam. <laughs> Czegoś takiego to jeszcze nie było.
Oho, arcymak klanowicze znaleźli. Spoko. Fajnie, że go ubije. No, bym chciał go ubić, nie? Tak więc będę musiał pewnie cięcie zrobić. O, patrzcie, idzie, idzie, idzie. Kurde, pa jak leci. Pa jak leci, pa. Zatrzymał się, sprawdza. Sprawdza, czy go nikt nie śledzi. <laughs> Nieźle, nieźle, leci, leci. Zaraz następnymi będzie leciał. O, leci następnymi. Mam pecha, to pewne. Dlatego tak wolno. Leci następną postką. Nieźle, nieźle. Ale kurde, żmudnie. Mi by się nie chciało tak grać, nie? Masakra. Leci tą postacią, kurde, z tym arcymagiem. I zaraz następną pójdzie, nie? Przyjdzie. I co? Stoi ta postka pewnie. No, stoi, stoi na awku. No, co się dziwić. Musi najpierw tymi dwoma dojść, nie? Kątami. Tak więc sprawdzimy, co tam się dzieje. Bo tym kątem, no kurde, widać, widać, że stoi nadal. Stoi, się nie rusza, w tym samym miejscu stoi. O, rudzielec. Właśnie, właśnie bije ich. Założyciel klanu ich bije. Znaczy ich. Hmm, kurde, no naprawdę, ciągle mi się myli, no bo czegoś takiego to tu nie było jeszcze. Pa, leci, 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 leci. Hmm, seryjny morderca jakiś mnie tutaj obraża. No, chyba, z, chyba to też jest mulciak, widzę. Bo tylko on coś napisał. Pa, kraba się potknął. O! Czyżby ktoś tu klikał myszką i o kraba się potknął, się przewrócił? Nieźle, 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 naprawdę nieźle. Czyli szóste konto jego, tak? Szóste czy nawet siódme. O, pa, też przyleciał. Seryjny morderca. I teraz tą następną postką. Pa, leci, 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 leci ostatnim kątem, pa. Leci. Tu się rusza. Nie, to chyba nie jest mult. A może? Możliwe, że kliknął sobie myszką, nie? Zaraz się zobaczy.
Jak tu będzie? Czy on się zatrzyma, czy co? Czy pójdzie? Pa, wszedł. A ten? No ten się nie porusza tak zbytnio jak, jak bot jakiś czy coś. Leci. A ten znikł. Leci, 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 leci. Wszystkie konta mu podadał założyciel klanu. Kurde, pa jak leci. Dobra, nie wiem, czy jest sens jego w ogóle nagrywać. Szczerze mówiąc, nie? Tak więc ja kończę ten filmik. Mam nadzieję, że dostanie bana typeczek na to, co, na co zasłużył. Tam w grocie się kitrają. Pa. Tylko groty się kitra. Dobra. Witam, to znowu ja. Jak widzicie, mam tutaj walki założyciela klanu Hoff, czyli Mercifula. Mm. Zabił. Czekajcie, może tak. To jest od... No, niech będzie tak. siedemnasta siedemnaście. No, seryjny morderca. Później on wró- wrócił na tego pirata, czyli dlatego tak długo szedł tymi postkami. Później tego zabił, później tego, tego i tego. Wszyscy byli osobno, co najdziwniejsze. Nie zdążył tymi kontami powchodzić równocześnie, no bo wiadomo, kurde, tak to by wszyscy naraz wbili, a nie, kurde, każdy pojedynczo wbijał, co jest bardzo dziwne, nie? No i tak, mamy tutaj konto pierwsze, multikonto, trzydzieści jeden dni temu. Hmm. Trochę bardzo dziwne, nie? Trochę bardzo dziwne. I ma taki ekwipunek heroiczny. No, full hero. Są te hera są tanie, tak? Ale no, trzydzieści jeden dni i już ma taki level i jest w takim klanie. No, dziwne, tak? Następne konto. E, pięćdziesiąt trzy dni stażu. Hmm, założenia konta. No, tutaj ma praktycznie takie same E Q. No, nie oszukujmy się, tu jest no troszkę, troszkę może lepsze, gorsze, nawet nie wiem, bo to, to kurde, e, praktycznie to samo to jest. No i następne konto.
Rudzielec, sześćdziesiąt pięć dni temu, więc no, tu wiadomo, tank musi mieć dobre E Q. Widzę, że się postarał, żeby wydać troszkę więcej, troszkę, bo te itemki i tak nie są jakieś mega drogie. Buty, nie wiem, z dziesięć, zbroja z trzy, pierek z dziesięć, to tanie, to też tanie, to też tanie, to mo-, mogło go kosztować dwadzieścia, to, to z piętnaście, więc nie jakoś dużo. I tu już przechodzimy do mulciaka, który... Nie mam pewności, czy to jest mulciak, tak? Bo on się poruszał tak, jakby nie był mulciakiem, więc prawdopodobnie, nie wiem, administracja sama musi to ocenić. Mi się wydaje, że to nie jest mulciak w sumie. Mógł po prostu tak sobie przychodzić na tego pirata, bo widzę, że ma jakiś profil, a tutaj, tutaj nic, tak? Tutaj nawet nie ma. Tutaj też nie ma, więc nieźle. Tutaj też nie ma, a to konto ma tyle stażu i nie ma profilu, co mnie bardzo dziwi. E, widzicie, mają u siebie, e, te multikonta zastępców i ma mega słaby ekwipunek. Bardzo słaby, jak do takiego stażu. Czyli na koncie nie było prawie nic robione. Tutaj jakieś pozakładane dziesiąte postki, jakieś kurde, nie wiem co to jest. Prawdopodobnie to od dłuższego czasu ma tego mulciaka. A tutaj to jest prawdopodobnie, to jest główne jego konto, tak? To jest prawdopodobnie główne konto. Proszę o niebanowanie. Hmm. Chyba jednak dostaniesz tego bana, kolego. No, widać, że to musi być główne konto tego mulciaka. Multikontera, tak? Można tak to nazwać. Chociaż ekwipunek nie powala. Jest słaby. Ma dwieście pięćdziesiątego czwartego tego, e, tanca. Tak więc, no, sami widzicie, co to jest, z czym się to je. Mam nadzieję, że administracja prze-, przetrzepie, bo dowody są raczej jednoznaczne. No, mało, naprawdę mało osób by wbiło tak szybko level, tak? Zazwyczaj te osoby, które zaczynają grać w Margona, no to raczej nie zaczynają na Pandorze, bo nie wiedzą, że jest jeszcze taki świat. Biorą raczej darmowe światy. A tu co? Pierwszy level na K T H, na Phobos, pierwszy level. Tak pewnie specjalnie porobione. Nawet nic tu nie ma.
Nawet profilu nie ma, więc no, trzeba samemu sobie odpowiedzieć na to pytanie. No, z mojej strony to by było na tyle. Dziękuję i proszę o, e, o bany dla tych kont, tak, bo naprawdę uprzykrzają grę i przez to się staje troszkę, troszkę wkurzające, bo Klonowicz, mówiłem sobie, stoi na, na dwójce i przychodzi takich sześć mulciaków, zabije go i legę zlotało, tak? Więc nawet mogę pokazać y, lotlog, lotlog, czy jest to global, global, Pandora i legendarne. Legendarne jest, proszę bardzo, szesnasta szesnaście. Dzisiaj oczywiście, no przyszli sobie na jedno bicie mulciakami. Jeszcze tu było jedno multikonto, którego nie załapałem. O, to to jest to. Pokaż profil. To też jest multikonto. pięćdziesiąt trzy dni stażu. To jest mega mało, tak? Mega mało, nie oszukujmy się. I on był tym drugim tankiem. No, słabiutko, słabiutko. Widzę, że tutaj legę zlotali. Seta. Klanowicz sobie dziś też zlota łapki, więc dwie pary spadły. No ale właśnie tego Klanowicza zdedali, tak? Więc no to by było tyle z mojej, na tyle z mojej strony i no do usłyszenia, cześć.